Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam na krótki, spontaniczny filmik, do nagrania którego zachęciła mnie pewna scenka. Scenka, którą zobaczyłam w pobliskim miasteczku. To mnie zainspirowało, aczkolwiek sam widok nie był inspirujący pozytywnie, lecz całkiem przeciwnie był, sprawił, że <laughs> zrobiło mi się słabo. Zobaczyłam mianowicie kłębiący się dosłownie stojący tłum przed przychodnią, czekający na to, aby został wpuszczony do, do środka. Było tam sporo starszych ludzi, naprawdę takich już widać było schorowanych, a oni też musieli czekać o tych laskach z balkonikami, czekali, aż zostaną wpuszczeni wcześnie rano. Ja przejeżdżałam, także tylko sobie to zobaczyłam. No i pomyślałam, że nagram filmik o roślinie, która jest jedną z najsilniejszych roślin, jeśli chodzi o pomoc w chorobach układu oddechowego, w chorobach oskrzeli, w chorobach gardła, w chorobach krtani, w chorobach płuc, a nawet pomaga w zapaleniu, w zapaleniu płuc, a nawet jest pomocna w mukowiscy, w mukowi, mukowiści, słuchajcie, mukowiscydoza, tak, w mukowiscydozie, tak? <laughs> Przepraszam. Zanim Wam powiem, co to za roślina, a jest to bardzo wdzięczny, piękny kwiatek, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania, przede wszystkim do komentowania, ale przede wszystkim yy, chciałam Wam oznajmić, że ukazała się druga część Heni, mojej książki, yy, kontynuacja książki Henia z Pamiętnika Szczęśliwego Psa, długo wyczekiwana, więc yy, na razie jest jako e-book yy, do dostania, yy, po prostu ściągnięcia sobie. Yy, Będzie w kom- pierwszym komentarzu link i też w opisie. Serdecznie Was zachęcam, moi drodzy, do tego, żebyście Henię sobie zakupili i poczytali, bo książka jest nie tylko dla dzieci, ale też w ogóle dla całej rodziny. Ona jest tak mm, ciepła i, i, i taka miła, otulająca jak kakao w zimowe dni, a też Jednocześnie orzeźwiająca jak lemoniada z bąbelkami w upalne dni lata. Zapraszam serdecznie. Dodatkowo powiem Wam, że są przepiękne ilustracje w tejże książeczce. Dla samych tych ilustracji warto do niej zajrzeć. A teraz adrem do roślinki, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Zachęcam do pozostania do końca. Nie będę się rozwlekać, powiem od razu. Roślinka ta to jest kwiatek, który nazywa się miodunka, a jak sama nazwa wskazuje, jest roślina miododajna. Pszczoły ją bardzo kochają i robią z niej przepyszny miód. Roślina rośnie sobie na obrzeżach łąk, rowów melioracyjnych, jeśli takie są jeszcze, takie rowy na obrzeżach pól, też w lasach najchętniej mieszanych, iglasto-liściastych. To jest kwiatek, który lubią też właściciele ogródków przydomowych, ponieważ jest bardzo mało wymagająca, właściwie wcale nie jest wymagająca, ona sobie rośnie na każdej glebie w ogródku. Ona ma, jest wieloletnia, także jak w jednym roku się posadzi, będzie sobie na drugi rok dalej kwitła, ale też jeżeli na dziko ją gdzieś znajdziecie, to też będzie ta roślinka w tym samym miejscu, w którym znaleźliście ją rok temu. Polecam serdecznie. To jest mały kwiatek nazywany, nazywany w medycynie ludowej i w ogóle w dawnych czasach taką nazwą <laughs> trochę śmieszną, ale oddającą istotę tej rośliny, a mianowicie miodunka inaczej nazywana jest płucnikiem. To jest płucnik. Mm. Płucnik ma takie fioletowe, fioletowo-różowo-niebieskie kwiateczki, malutkie, po kilka jest tych kwiatków skupionych na jednej łodyżce. Ma przepiękne, nakrapiane liście, listki są włochate, takie bardzo miłe w dotyku i ma, i ma, mają plameczki, takie kropeczki białe, jasne i dlatego nazywa się też miodunka nakrapiana, miodunka plamista, dokładniej mówiąc. Jednak miodunek jest kilka rodzajów i nie wszystkie są plamiste, nie wszystkie mają na listkach te kwiaty, te plameczki, ale najczęściej występującym gatunkiem jest miodunka plamista. Miodunka ma te właściwości dzięki, ma właściwości <clears throat> takie, że no ma właściwości też odtruwające, oczyszczające, ze względu na to, że ma bardzo dużo flawonoidów, które też wpływają anty, antyzapalnie, wiadomo, i witaminy, dużo witamin z grupy B, czyli bardzo dobrze wpływa na układy, na układ nerwowy, tak? Miodunka jest rośliną, która dzięki swoim składnikom, między innymi krzemionce, ale też innym, innym ważnym składnikom. Tu nie jest istotne, po prostu one są. Rozrzedza śluz, który zbiera się w trakcie choroby, choroby dróg oddechowych i właśnie wtedy mm, warto tę miodunkę sobie spożywać, tak? Zażywać. Od razu powiem, nie za dużo, bo jeśli miodun, z miodunką się przesadzi, za dużo jej się będzie brało, to ona może wpływać na, może wpływać na, no, na, na problemy jelitowe w sensie takim, że <laughs> jak to się nazywa, no, że nie można chodzić, że problemem jest chodzenie na toaletę, tak? Przeciwieństwo biegunki. Wyleciało mi słowo. Śmiejcie się. Dobra. W każdym razie, <laughs> w każdym razie, może to dlatego, że ja takich problemów nie mam w ogóle. No, dieta roślinna, którą stosuję od wielu, wielu, wielu lat, sprawia, że no nie mam problemów jelitowych żadnych. Ale co chciałam powiedzieć, żeby zakończyć historię <clears throat> miodunki, to ona rozrzedza ten śluz, który zbiera się w drogach oddechowych, no i sprawia, że łatwiej jest nam odkrztuszać. Także jest rewelacyjna dla tych, jeśli macie problemy, jeśli macie kaszel, zwłaszcza taki uporczywy, suchy kaszel, to jest to genialne rozwiązanie. Jest to jedna, jak mówię, z najsilniejszych roślin działających na choroby dróg oddechowych, ale też trwają w tej chwili badania nad właściwościami miodunki, jeśli chodzi o wpływ na bakterie żołądkowe, na ten słynny helikobakter. Ale tak jak mówię, to jest dopiero w, w, w sferze badań, badań jeszcze nie jest to potwierdzone. Jak się zażywa mioduneczkę kochaną? Słuchajcie, ja jako osoba zdrowa, ja po prostu lubię pić miodunkę, ona mi smakuje. Ja sobie zaparzam tak na oko, ja biorę jedną łyżkę, niecałą, albo właściwie łyżeczkę, zaparzam szklanką wody, no i tam odczekam pięć minut i piję. Lubię. Kilka razy dziennie, ale ja mam bardzo dużo ziół, więc y, zmieniam. Ale po prostu tak lubię tę miodunkę i piję sobie, może nawet nie profilaktycznie, po prostu do smaku. Natomiast jeśli ma się kaszel, to w ten sam sposób. A przy poważniejszych chorobach to już trzeba sobie zrobić taki wywar, dwie łyżki, dwie łyżeczki i zalać wodą, większą ilością.
Takimi dwie szklanki zagotować i dziesięć minut gotować i potem odcedzić i pić kilka razy dziennie, tak mniej więcej w ilości po pół szklanki. No to to właściwie na tyle. Niedługo będą, mam nadzieję, niedługo miodunka się pojawi, jeżeli będzie nadal tak ciepło jak jest. Mnóstwo wróbelków tutaj lata przed moim oknem, cieszą się, bo jest piękna pogoda, jest słońce, jest ciepło. No, pogoda wymarzona na ostatni, przedostatni dzień stycznia. Luty obuj dobre, mocne buty, może nie będzie tak źle. Ja w każdym razie, tu gdzie teraz mieszkam, no właściwie ja się czuję jak w Afryce w porównaniu do, do terenu podgórskiego na Podkarpaciu, gdzie spędziłam ostatnie dwanaście lat. No moi drodzy, to jest wszystko, co Wam chciałam dzisiaj powiedzieć. Trzymajcie się cieplutko. Kolejne filmiki będą o mojej, o moim kolejnym, kolejny filmik, kolejny. Następny filmik będzie o pierwiosnku lekarskim, ponieważ to też jest jedna z roślin, które pojawia się na przedwiośniu. A teraz pozdrawiam serdecznie. Ozulek śpi, jak spał, tak śpi. Wczoraj był u pani doktor, obcięła mu paznokietki, bo miał za długie. Poza tym pani doktor powiedziała, że chłopczyk trzyma się doskonale jak na swoje pra-, prawie czternaście lat. Aczkolwiek Ozzy lubi ciepło, lubi się wylegiwać przy piecu. On nie przepada za długimi spacerami. No, to widzę tylko te, tego, no może jeszcze jakiś piesek tam jest? Nie mogę dojrzeć. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu. Miło mi bardzo było Was widzieć z drugiej strony kamery. Pa, pa.